Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym i zapraszam do rozważania fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu? Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
Moi drodzy, kiedy rozpoczynamy jakieś działanie, na początku musimy się zastanowić, czy podołamy wymaganiom, jakie ono nam stawia. W dzisiejszej Ewangelii Jezus czyni to samo wobec tych, których wybrał. Twierdzi, że jeśli ktoś chce iść za Nim, powinien zastanowić się nad jego wymaganiami. Powołanie bowiem to sprawa bardzo ważna, wymaga zjednoczenia i poświęcenia się sprawom Boga. Dzisiaj Chrystus mówi do nas w jasny sposób. Prawdziwy uczeń musi go kochać całym sercem i całą duszą. Musi go kochać ponad wszelkimi innymi relacjami, nawet najbliższymi. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Święty Łukasz używa greckiego czasownika miseo, który najczęściej oddawany jest za pomocą polskiego nienawidzieć, chociaż może także oznaczać brzydzić się lub czuć wstręt. Oczywiście święty Łukasz nie zniekształca nauczania Jezusa, ale nadaje mu formę tak zwanej hiperboli, czyli wyolbrzymienia. Był to typowy dla ówczesnych Żydów sposób podkreślania bardzo ważnych prawd.
Jezusowi chodzi nie o nienawiść w dosłownym znaczeniu, lecz o to, abyśmy umieli zostawić wszystko, aby osiągnąć życie wieczne. Kto nie umie wyrzec się wszystkiego, kto swoją egzystencję opiera na ludziach albo na tym, co posiada, ten nie może być uczniem Jezusa, bo nic z Jego nauki nie zrozumie. Jego nauka czyni człowieka niesamowicie mocnym, zdolnym stoczyć zwycięsko każdą bitwę ze złem. Jednak człowiek ten musi być wewnętrznie wolnym od wszelkich przywiązań do tego, co ziemskie. To Jezus zajmuje pierwsze miejsce w życiu ucznia. Święty Augustyn mówi: powiedzmy ojcu i matce, kocham was w Chrystusie, nie zamiast Chrystusa. Podążanie za Chrystusem jest ważniejsze nawet niż własne życie. Kroczyć za Jezusem oznacza nosić krzyż. Bez krzyża nie jest się uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Każde życie wiąże się z cierpieniem. Nie musimy go szukać. Ono samo z konieczności naszej ludzkiej natury jest w nim obecne. Chodzi jednak o to, żeby je dźwigać tak, jak Chrystus, widząc w nim drogę odkupienia. Żeby nieść swój krzyż cierpliwie i z miłością. Dźwiganie krzyża jest procesem, uczeniem się i nawracaniem. We fragmencie Słowa Bożego, które dziś rozważamy, słyszymy też słowa: bo któż z was, chcąc budować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie. Budowanie wieży wiązało się z zakładaniem winnicy. Stanowiła więc ona dużą, dużą część inwestycji. Błędy uniemożliwiające jej powstanie byłyby kłopotem dla właściciela. Na słomianym zapale nie zbudujemy życia duchowego. Może uda nam się założyć fundament, ale jeżeli zabraknie nam wytrwałości, by konsekwentnie dokończyć budowę całego gmachu naszego życia, to wyśmieją nas tak, jak budowniczego wieży. Moi drodzy, decyzja pójścia za Jezusem musi być podjęta z całkowitym zaangażowaniem, ale także rozważnie. Na tych, którzy odważą się za Nim pójść, mogą czekać różne trudności. Jednak zjednoczenie z Bogiem, poświęcenie Mu się bez reszty jest gwarancją spokoju i ładu. Chodzenie za Jezusem zawiera w sobie nakaz posłuszeństwa.
Dzisiaj tym bardziej musimy toczyć każdego dnia walkę o miłość i wierność wobec Jezusa. Nawet najpierw jest to walka z naszymi słabościami, przyzwyczajeniami, grzechami, wadami, a potem walka nawet z otoczeniem. Nie bójmy się jej, ale zaufajmy Jezusowi, który daje nam moc i siłę. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!